Zagrajmy jeszcze raz. Nie będziemy tutaj <clears throat> załamywać rąk. Dwa, dwa zagrania, dwie porażki. Masakra. A łowca demonów. Co? Zobaczymy, co, co tu łowca demonów pokaże. Mm. Co tu na niego zostawić? Jaj, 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 jaj. Ta księga sprawiedliwości. Ale to dobrze ją mieć, ale trzeba też mieć konsekrację. No nie wiem, odrzucę wszystkie chyba. Na start nie jest to dobra. <clears throat> Dobre karty na start. No okej, tu mamy za zero, więc dobieramy coś. Jest taka karta w uśpieniu, to, to zagrajmy, zagrajmy.
Muszę się śpieszyć.
No dobra, zagrajmy jeszcze. Zobaczymy, co tu doszło. Tu mamy w uśpieniu też prowokację. No dobra, okej. Może nie będzie tak źle. Tutaj już jeden mały punkcik obrażeń leci, tak? Zawsze to zawsze <clears throat> troszeczkę mniej. Ten powoli się przebudza. Damy tu tą prowokację w uśpieniu. Niech tam śpi. Powoli się <clears throat> będzie budził. A musimy czekać, musimy czekać. Nic nie przyspieszymy tutaj, tak? Nic. No leci, no dobra, ma agonię, ale nie ma komu dać, nie ma komu dać, bo wszyscy śpią, <laughs> że tak powiem. Ten dopiero się budzi. Ten dopiero się budzi. Dobrze, <clears throat> dajmy tutaj mu I lecimy tutaj. Trzy małe obrażenia, tak? Trzy małe obrażenia. A, zniszczył, zniszczył. Świetnie, świetnie tutaj <clears throat> zagrał. Elegancko. Dobrze, ten nam się budzi, ma prowokację. Okej, okej. Mm, dajmy tutaj może... Zagrajmy w ten sposób. Dajmy tu mu Murloka. Tu chyba polecimy w twarz, w twarz. Niech on się martwi. Niech tu przeciwnik się martwi. Następny demon kosztuje mniej, tak? Którego zagra. Nie wiem, czy y, zdąży zagrać. Czy zdąży zagrać. Zróbmy może w ten sposób i konsekrację polećmy tutaj. Tu oczywiście lecimy tym. No i czekamy. <clears throat> Ma pięć kryształów many. Prowokację do pokonania, tak? Więc to <clears throat> troszkę tutaj ma problem, ma problem. Widzimy, że <clears throat> ma problem. No jak demony, jak demony. Wrzutek jeden, wszystkim jeden obrażeń. Okej, ten nam się wtasował. Wszyscy stronnicy, podwójne obrażenia. Kradzież życia. Masakra. Nieźle to wykombinował. Nieźle to wykombinował. No dobrze.
Zostań bohaterem, jakiego potrzebuje ten świat. Dąż ku wielkości.
Okej, tu lećmy na niego. Żeby nie było tak łatwo.
O, szuka czegoś, szuka. O, tu zniszczył, zniszczył broń. Co prawda zadawała jeden. Ona w pierwszej fazie, tylko jak ją rzucamy, to zmniejsza wszystkich na jeden, tak? Natomiast potem już tylko jeden mały punkcik zadaje.
Demony? Demony.
Ach, demony, ach, demony. No dobra. Mm, proponuję tutaj może zasłonić się <clears throat> prowokacją. Wrzutka zrobimy jakiegoś. Okej, mamy coś. Zagrajmy taką kartę.
Pokonałem już tysiące.
Lećmy tutaj w twarz, tak? Mamy prowokację jakby co, z boską tarczą.
Płacisz za moją dyskrecję.
On dobierze karty, ale już ma zero kryształów many, tak? Zero. Jest to opcja <clears throat> dla mnie dobra.
Zaczynam się niecierpliwić.
I zaczynam się niecierpliwić. No co jest w stanie rzucić? Boską tarczę pojedzie. I coś za zero ma? A, kradzież życia. No dobrze. I jeszcze coś ma za zero. I wrzutka za zero. No dobra. To wszystko było. To wszystko było ok. Lećmy tutaj w twarz. Dajmy tutaj, hmm, zagrajmy rekruta. Dajmy, dajmy rekrutowi tutaj <clears throat> plus osiem. W sumie ma dziewięć. No i niech przeciwnik się martwi, co dalej. Dobrał karty. Dwa kryształy many mu zostały.
No. Podwójne obrażenia. Moc. Y, znaczy nie podwójne, a plus jeden. Plus jeden obrażeń. Także o, kradzież życia. Świetnie tutaj planuję, rozplanowuję sobie. Świetnie wszystko rozplanowuję, ale czy rzeczywiście będzie w stanie tutaj pozadawać tyle, ile trzeba, tak? I tyle, ile trzeba. No dobrze. Aj, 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 aj. Myślałem, że się uchowa. Uchowa. Okej. <clears throat> Podleczmy tutaj. I damy prowokację z boską tarczą. I kradzież życia. I do ataku. Ale nam nakradł. Ale nam nakradł życia. No dobrze. Trudno. Dajmy tutaj Księgę Mądrości.
Pokonałem już tysiące.
Troszkę też zadamy, tak? dziesięć. No do ataku, do ataku. Jeżeli... <clears throat> No jeszcze czegoś szuka, tak? Ma siedem kryształów many, więc tutaj wyciszył, wyciszył prowokację.
Nie zostało wiele kart.
No szuka, szuka. Niewiele kart zostało mu, tak? Zaraz będzie dostawał obrażenia z powodu braku kart.
O tutaj jak poleci tym, no to też przyjmie, tak? To co, on może lecieć na rekruta jedynie. Na rekruta to mu nic nie da. To mu nic nie da, tak? Bo w, w, przyjdzie moja tura i kończymy. Ląd zaczyna się palić, więc tutaj chyba raczej nie, nie będzie w stanie nic wykombinować.
Dysponujesz prawdziwą potęgą.
No, no tak jak sami widzieliście, tak? Chwilowo się poddaje. No tym razem nam się udało, tak? Nam się udało.